Cześć, witamy na Techwondo. Do redakcji, <laughs> w zasadzie mojego domu, dotarł Mikołaj i przyniósł taką oto zabawkę. Jest to Hubsan X4. Jest to dron, który jest idealny na sam początek zabawy z droniarstwem. I nie jest to profesjonalny sprzęt, można powiedzieć, że jest to zabawka, ale Hubsan stał się swojego rodzaju legendą wśród właśnie takich dronów dla początkujących osób. Jest bardzo wytrzymały, jest idealny do treningów. Zobaczmy, co mamy w środku. To jest jeden chyba z mniejszych dronów dostępnych na rynku. Dzięki temu można nim latać w miarę swobodnie w pomieszczeniach, w domu. Dlatego tak jak wspominałem, jest dobry do trenowania. Nie trzeba za każdym razem wychodzić na dwór. To jest wykonany z plastiku. Tutaj widzimy, że ma wbudowaną baterię. Znaczy nie wbudowaną, ją można wyciągnąć. Ja zamówiłem sobie dodatkową taką baterię, żeby można było, nie wiem, wydaje mi się, że 5 minut to jest maks lotu Hubsanem. Potestuję, może nagram jakiś filmik i wrzucę. Bateria jest w pojemności 370 mAh o napięciu 3,7 V. Tak się prezentuje sam dron. Jest bardzo mały, bardzo lekki. Dla porównania zaraz Wam pokażę. Mam tutaj swoją 250, która sama w sobie jest mała, 250. No ten jest powiedzmy 4 razy mniejszy od tej 250. Co mamy jeszcze w pudełku? Kabelek USB do ładowania. Prawdopodobnie można ładować przez komputer bądź ładowarkę, która posiada wejście na USB. Czas ładowania około 30 minut tej baterii. I w komplecie mamy również dodatkowe śmigła zapasowe, jakby się popsuły te.
Czy mamy coś jeszcze? I to wszystko. I kontroler. Kontroler jest całkiem nieźle wykonany. Jak na tą cenę. No, Hubsan kosztuje w Polsce kosztuje około 200 zł. Jeżeli zamawiacie bezpośrednio z Chin, z AliExpressu bądź Banggood, to myślę, że spokojnie możecie znaleźć go za 150 zł. Aha, widzimy tutaj 4 bateryjki wchodzą do środka. I tak to wygląda. Potestujemy i damy Wam znać, czy warto kupować tego drona jako pierwszą przygodę z droniarstwem. Dzięki.